Wesołą miał minę Schlieri. Daiki Ito. On z kolei walczy o zwycięstwo w klasyfikacji lotów. Ma 15 punktów przewagi przed Kranjcem. Proszę zobaczyć, jak ładnie szybuje Daiki Ito. Przegrywa rywalizację z Simonem Ammannem, ale to jest także imponujący skok. 214 metrów potrzebował Ito, by pokonać Schlierenzauera. 203,5 metra, by wygrać z Andreasem Koflerem. Jest 212,5. Będzie na trzecim miejscu w tej chwili reprezentant Japonii. Również podobnie jak Simon Ammann, bardzo wysoko oceniony przez sędziów. No i już wiadomo, że Simon Ammann stanie na podium. Będzie co najmniej trzeci, a bowiem wygrał rywalizację w tej chwili z Daiki Ito, a do końca dzisiejszego konkursu pozostało już tylko dwóch skoczków. Martin Koch i Robert Kranjec. No rzeczywiście, nie można się do niczego przyczepić praktycznie w tym skoku. Stąd też bardzo wysokie noty i jest na drugim miejscu w tej chwili Daiki Ito. Pokonał także o 1,2 punktu Gregora Schlierenzauera.